To jest następny odcinek z Minecrafta. I w tym odcinku od razu teraz ruszamy sobie w podróż, bo ten będziemy iść tam do naszej tej. Tylko że najpierw musimy wziąć drewno, oczywiście. Tego drewna mieć parę tych patyków. Żeby zrobić tak żelazno to. Nie, no i będziemy ruszać. A, no i więcej tych. Myślę, że wystarczy tyle. 36, myślę, że wystarczy pochodni. No i będziemy iść. Oczywiście tu sobie zaznaczam, no bo wiedzieć, bo szukamy w sumie surowców. Dobra, tu mamy jeszcze trochę żelaza, tu jest. Dobra, w sumie no to ja będę zbierał, bo dużo tego żelaza tu jest. Zbieram od razu. Bo chcemy sobie zrobić chociaż secik jakiś tam żelazny, widzowie. Nie dosięgam, o. Lapis lazuli. Lapis, ej widzowie, lapis dla żuli. O, dużo nawet tego lapisu dropa. Nawet zapomniałem. I tu mamy kolejne żelazko. Ja mam, widzowie, gigafarta, bo takie duże są te rudy. Tylko muszę bardzo uważać na moby, bo ja dostaję zawału. Dosłownie zawału dostaję, jak widzę moba. Więc może nie być to za długa podróż, bo ja się boję. Ej, a no właśnie, tu nie będzie tak to tego kryształowego jakiegoś tam? Skoro są takie bloki. Widzę diamenty, widzicie? Diamenty tam są. Dobra, chodźmy tu. A tam są diamenty. Patrzcie, widzicie? Diamond. Dobra, ryzyk. Co to jest?
Ja tutaj mamy gold. Ale diamenty, widzowie! Ja powiedz, że to nie jeden. Kurde, tylko jeden diament. Ja nie mogę. Ej, widzowie, diamenty mamy. Od razu, na trzecim odcinku. Give me ruda złota. Bo ruda złota też jest super. Ja proszę o żelazo, widzowie. Ja tam, widzicie? Tam jest creeper. Ja, creeper. Ty, ale nawet go tam słychać nie było. Ej, teraz mi się smutno zrobiło. Nie. Widzowie, creeper. Ja szybko. Moje rzeczy. Wszystko, co miałem. Tu leży. No, dobrze, że leży, widzowie. Ale nie ma moich diamond? Nie gadajcie, że nie ma moich diamentów. Ja... Dużo rzeczy nie przeżyło. Większość. Nie mam diamentów. No cóż. No szkoda. No właśnie, nie mam tych. Dobra, szybko tworzymy tutaj. Proszę, nie tak, nie tak. O tak. Dobra, szybko. Dobra, idziemy do bazy, bo już tak i tak mamy dużo tego żelaza tam jeszcze. Są moje diamenty, moje rzeczy. Ale fart, widzowie. O nie, słyszę szkielety. Kiedy będę u góry? Bo ja chcę iść do domu, bo słyszę szkielety. Szkielet. Szybko uciekamy stąd.
Nie, no co jest? Płynę dosłownie do domu. Dobra, idę tędy, idę tędy, bo będzie szybciej. Ej, no nie mogę skakać. O. No widzowie, no. Nic mi nie wychodzi. No co jest z tym upośledzonej postaci? Dobra, tamuję tą wodę, ona mnie tak wkurza. Dobra, tu chociaż jedno, do dwa. Nie, no bo wiecie, żeby mieć jakiś tam set żelazny, no to wszystko się liczy, bo jestem bambikiem. W sensie, no, kumacie, że ja już gram ponad rok, jak wiecie, co nie, a to były moje pierwsze w życiu znalezione diamenty. Tak by wiecie, bez creative'a, bo ja ogólnie gram na creative'ie. Ja, ile wy żelaza? Ej, ja myślę, że w odcinkach będzie miał cały żelazny set w piątym odcinku. Myślę, bo strasznie dużo żelaza znajduję. Ja mam jakiegoś farta. Bo to jeszcze nie wszystko. Jeszcze tam. No właśnie, tu jest jeszcze. Ja tamuję tą wodę, bo ona mnie wkurza. Bajo woda. Dobra, i teraz... O, świetnie. Dobra, i ile końcowo mamy? 22! To możemy zrobić klatę? Ja, widzowie. Ale ja się... Fajny, co nie? Dobra, damy... Albo nie, da się przepalić patykami? No da się najwyraźniej. To widzimy się, widzowie.
Jak to się przepali. O, i w sumie możemy... No to widzimy. Dobra, widzowie, trochę tutaj pozmieniałem, bo mamy dach, mamy drzwi, tak ładnie. I przepaliło nam się 13 żelaza. Więc węglem w sumie przepalimy, ale nie całym. Ej, patrzcie. Sobie na przykład tam 10 damy, żeby mi wszystko przepaliło. No i idziemy się w sumie przelulać. Nice. Dobra, i widzowie, myślę, że ten. To, że przepalę, będę miał set, to będzie na tyle z tego odcinka i będzie następny, więc nice, widzowie, nice. Więcej odcinków to więcej widzów. Więc no, więc fajnie, więc fajnie, więc fajnie, no. No i w sumie to widzimy się za chwilę, bo ja idę zakopać znów. O, widzowie, kopię, kopię i nawet nie zauważyłem, że mamy tutaj one żelazo, drugie żelazo. Jaskinia! Ja, ale fajnie. O, i jeszcze więcej żelaza, no bo ej, to my chyba w tym odcinku w ogóle nawet będziemy mieli już cały set żelazny. Ale co to jest? Ta. Dobra, będziemy mogli tu zejść w następnym odcinku z tej gry, no bo myślę, że to będzie ostatni dzisiaj, bo już mi się nie chce nagrywać. Jak będziemy mieli... O. Idealnie, co nie? Dobra, no to szybko idziemy jeszcze to przepalić i będziemy mieli może cały set nawet. Ale dosłownie tylko z dwa, dodatkowe dwa zrobiłem. O, już mi się to przepaliło. Jeszcze mamy... Co? Żelazo jest najlepsze. O, lala, i jeszcze te cztery. Dobra, to widzimy się, jak to przepalę. Dobra, widzowie, już mamy wszystko. W sumie, no. I teraz, czy nam wystarczy na cały secik? Dobra, na pewno najważniejsze jest o to, to, to i to. No i pięknie. Widzowie, pięknie po prostu. Już mamy cały secik. Już fajnie, jesteśmy już dobrze, co nie? I teraz możemy odłożyć te, to. A ja szukałem mojej siekiery. A ja szukałem mojej siekiery. Dobra, no to to będzie na tyle. Albo widzowie, to będzie na tyle z tego odcinka. No to będzie na tyle z tego odcinka. Pa!